Wielokrotnie przedstawiając Wam spodnie do pracy, mówiliśmy o tym, że one są pokryte specjalną powłoką, dzięki której te spodnie nie brudzą się, dzięki czemu woda się do nich nie przykleja, nie mokną, więc swobodnie można pracować w ciężkich warunkach, gdzie jest jakieś zagrożenie zachlapaniem, zabrudzeniem. A jak wygląda to w praktyce, chciałbym, żebyście przekonali się sami i zobaczyli sami, jak wyglądają spodnie Dassy. Ja mam akurat na sobie model mój prywatny, model Magnetic. Zaopatrzyłem je oczywiście w najlepsze logo na świecie, ale chciałbym, dzisiaj nałożyłem specjalnie do tego kalosze, żeby sobie nie nalać do butów. Chciałbym Wam zaprezentować, na czym polega właściwość tej hydrofobowej właśnie powłoki. Zobaczcie sami, do tego będę używał takiego bardzo, bardzo mało zaawansowanego sprzętu, ale zobaczcie, na czym polega hydrofobowość tego materiału. Nie wiem, czy zobaczcie, co się dzieje. My w naszym polskim pięknym języku mamy określenie, że coś spływa jak po kaczce i to dokładnie tutaj się dzieje. Wystarczy strzepnąć i nie ma najmniejszego śladu. Może przewinę tu kamerę troszkę bliżej i obniżę ją maksymalnie, żeby to było jeszcze lepiej widoczne. I zobaczcie sami, co się dzieje ze spodniami Dassy, kiedy skieruję tutaj strumień wody na nie. Oblewam się już, jak widzicie, po bluzie nawet, ale zobaczcie, co się dzieje. No czuję zimno, ale swobodnie mogę się polewać w tych spodniach, tu nic się nie dzieje, woda po prostu po nich pływa. Nawet jak widzicie, tej wody leje bardzo dużo, więc jakby tutaj nie ma możliwości, żeby te spodnie gdzieś namokły, czy jak sami widzicie, tej wody jest naprawdę bardzo dużo i wystarczy machnąć jedną nogą, drugą i spodnie mamy suche. Więc następnym razem, jak pomyślicie o spodniach i chcielibyście, teraz jest oczywiście spodnie, żeby Wam to dobrze pokazać, spodnie są suche, wystarczy potrząsnąć materiałem, żeby <clears throat> cała woda sfrunęła na dół. Nigdzie ta woda się nie przykleiła, nigdzie spodnie nie są mokre, bo zaraz by zmieniły kolor, jak widzicie, wszystko jest, woda po prostu spływa. Dzięki za oglądanie. To były spodnie Dassy, seria, znaczy model Magnetic z serii DFX. Spodnie Nova zachowują się dokładnie w ten sam sposób, to samo z bluzami do tych spodni, więc jeżeli poszukujecie takiego produktu, polecam. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.